Moi drodzy, <clears throat> powiem Wam tak, że szykuje nam się wysyp. Może być bardzo dużo borowików, bo w lesie, w którym jestem, sporo ich znalazłem. Sporo ich znalazłem. Jeśli susza ich nie dosuszy, a mam nadzieję, że wilgoć ciągną także z powietrza, to jest możliwość, że będzie co zbierać, bo naprawdę tych młodych, małych borowików jest całkiem sporo, tylko że nie tylko my czekamy na nie, ale też czekają na nie żuki i ślimaki. Ale miejmy nadzieję, że wszystkiego nie zjedzą, że susza wszystkiego nie wytępi. Zapraszam do oglądania, bo warto moim zdaniem. Chciałbym zachęcić też do subskrybowania mojego kanału, lajkowania i udostępniania i do komentowania. Nie wiem, czy już mówiłem. Jest to ważne dla rozwoju kanału, żebym dalej mógł dla Was nagrywać. No i co mogę więcej powiedzieć? Pozdrawiam w te środowe popołudnie 6 września i zapraszam. No, po wejściu do lasu minęło kilka minut. Udało mi się znaleźć oto taki piękny okaz przykryty liściami. Robactwo już się zabiera za niego. Nie wiem, co to będzie z niego. O, widzicie, trochę powyżerany. Zaraz go oczyszczę, sprawdzę. Obok druga opcja. Też już zaczęta. Więcej nie widzimy. Ale mamy wstęp. Wstęp do poszukiwań. Na pewno inaczej się szuka, jak na wejściu do lasu znajdzie się jakieś grzybki. W tym przypadku borowiki szlachetne. Zobaczcie, moi drodzy. O, tu mamy dwa borowiki nam rosną. Tego zabiorę.
Bardzo małe. Wygląda jakby, o, zobaczcie. Widzicie? Same ciekawostki. Tu młode. Wygląda, jakby niedługo miało to się skończyć wysypem, tylko aura trochę nie tęga. No, tu mamy kolejnego. Taka bambaryłka. Takiego większego wezmę. Resztę zakryję. Zobaczcie. Tu rosną kolejne. Nie wiem, czy widzicie, bo ciężko jest to złapać. Słaby sprzęt, ale cztery są. Zobaczcie. To wszystko się rozlatuje. Usycha. Ale zobaczcie, ile tego jest w jednym miejscu. Tu są kolejne. Ten już leżał wyżarty. Tu mamy kolejnego. Chciałem wam nadmienić, że w lesie jest dosyć sucho i podejrzewam, że wiele borowików z tego nie wyrośnie. O, tu rosła ładna sztuka, jak odgarnąłem liście, ale jest wyżarta przez ślimaki. Piękne miejsce. Ale co z tego, jak to raczej nam nie urośnie. Pokręcę jeszcze się w tym miejscu, żeby zdefiniować, czy może jakoś coś się uda. Fajnie by było, jakby one urosły. Mamy naprawdę konkretne chmarki. Wiem, że to są maleństwa. Nie wiem, muszę się tu rozejrzeć. I wtedy, jak coś znajdę, to wam zaraz wam pokażę. I zobaczcie. Prawie na zakończenie taki mógł być ładny borowik. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Pozwolę sobie go oderwać. Z łebka zostało tylko to. Reszta to korzeń. Robale go już pożarły. I nie ma prawie dla nas nic. Tu przed chwilą dojrzałem jeszcze jedną małą istotę pod liściami. A nie.
Zobaczcie, ile w jednym miejscu ich rosło. Ale jak się one pojawiły, to od razu zobaczcie, gromada żuków. O, może z góry pokażę. Będzie lepiej widać. Gdyby mi się tak ręce nie trzęsły, by było łatwiej. Wyrwę wam tego jednego. O, nie udało się. Zobaczcie. Układają się spać. Tu mamy jedną małą bambaryłkę. Taki mały, ciężki nawet do określenia. Tu mamy drugi z żukiem. No jest wszystko strasznie obżarte. W tamtych kilku miejscach właśnie, o, ten się jeszcze nada. Podejrzewam, że jakbym go nie wziął, to już jutro by go nie było. Te zostawimy. Borowiki z żukami. Dobra, jeszcze się trochę rozejrzę. Ale jak taka sytuacja ma miejsce, bo jest sucho, za dużo nie znajdziemy. To kawałek dalej dostrzegłem. Zobaczcie. Jednak wysyp byłby możliwy. Zobaczcie, jakie tu piękne, piękne bliźniaki. Trojaczki. Widzicie? Piękne. Dosłownie piękniusie. Dobra. Idziemy dalej. Są miejsca, że jest dużo sztuk w jednym skupisku.
Ale szybko może by ich nie być, bo chętnych na nie jest dużo. Dobra, jeszcze trochę tu przejdziemy w tej części lasu. Może coś uda nam się jeszcze dojrzeć. Tu mamy kolejnego obok. Też go zabiorę. Jak nie, to żuki mi go zabiorą. Nie wiem nawet, czym oni się żywią, ale podejrzewam, że jakby było bardziej mokro, to byśmy mogli liczyć na naprawdę ciekawy wysyp. Dobra. Szukamy. Dobrze, moi drodzy. Do zobaczenia następnym razem. Dzisiaj nie wiem, czy Wam się podobało. Jak się podobało, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Może dobrze nie widać, ale tam z tyłu zachodzi słoneczko już. Mamy godzinę, chwilę po 19. Postaram się to miejsce sprawdzić jeszcze raz i zobaczyć, czy tym borowikom udało się urosnąć. Do zobaczenia, moi drodzy. Do następnego razu. Cześć. Pa.